Pigaj. Bujaj się. <laughs> Bujaj się.
Mogę przejść, czy kurwa nagrywa?
Nagrywam.
Dobra, teraz mogę iść.
Ten kurwa kusownik.
Puma, puma ciągnie prądem.
Mocno, zap... Podnieście go!
Bo prądem nie można.
Weźcie go, podnieście. Peksę, podnieś go.
No
Tego nie dam rady.
To, to nie, nogaski podnieś Peksę, dalej.
oczywiście nie weź.
Trzymam się, kurwa.
No ja.
To podnieście Witka. Podnieś Witka.
No ten teraz łowi rybę.
No to co? Puma na, na dół weź tą.
Zahaczył.
Aha, ty to złowi.
No dobra, podnieście go.
Ej, kurwa, zajebiście to wędko wygląda! <laughs>
Ty. No nie, nie, nie!
No dalej, no ale ty jesteś ciota tej, ja pierdolę.
Nagraj. One wypierdalają z krzaków i od razu bomb, nie?
Weźcie go, weźcie Peksę podnieście, dalej.
No nie, kurwa, nie to.
Idziemy to w chuj.
No to podnieś, dawaj. To się wyjebie, nie?
No hardkorowo do tego.
No hardkorowo to się...
One.
Dobra, pizgaj, pizgaj, uee! O chuja! Ja! Dobra, dobra, dobra.
<laughs> Dalej, micek, pizgaj. Dalej, micek.
Ale ja nie podnoszony.
No nie.
Ja.
Dalej w dwóch.
Ale nie, ej.
No Micol!
Kurwa. No zobacz jaki lot, kurwa.
Dalej, podniesiemy cię. Dawaj, peksa.
Podnieś się? Nie, bo wy kurwy
No,
No pojebany.
chcecie.
no kurde.
No ale tak delikatnie, bo peksa wyjebie te...
Ale co ja tutaj?
Dobra! Wyjebie te drzewo, chuj! Jo!
<laughs> Puśćcie.
Ale lot, kurwa!
Ej, weź peksa razem z Witkiem w ruch.
Nie, ja ten był zajebisty, nie?
No dalej.
Dalej, dawaj, dawaj.
Chodź. No chcę.
To nie leci, nie?
Dalej, Micek.
Ale ten był, ten był ostry, nie?
Dalej. No dobra, dalej.
Dawaj, peksa.
No dalej.
Daj mi ten.
Ty sam. Ej, telefon w ryju i lecieć?